Za chwilę kończy się event ze szmaragdowymi skrzyniami, które mogliście kupić ze sklepu premium, a Wargaming już zaskakuje nas kolejnym eventem, którym jest dodatkowy etap przepustki bitewnej. Ta przepustka bitewna będzie inspirowana serialem Peaky Blinders, który myślę, że wielu z Was widziało i wielu z Was bardzo lubi. Dzięki temu w nagrodach zobaczymy bohaterów, których znacie z serialu i będziecie mogli usłyszeć również ich głosy w grze.
You strike when your enemy is weak, or at any other time. I am emotional. I just don't know what emotion it is. We're the Peaky Blinders. We're not scared of anyone.
After this fight, I invite you to a meeting where real business is done.
Imply consequences without specific reference to physical harm.
Jak zwykle przepustka będzie zawierała zwykły i ulepszony poziom, no i oczywiście ulepszony poziom nie będzie za darmo. Tym razem będzie on kosztował trzy i pół tysiąca złota. Jeżeli wykupicie i zrobicie tą ulepszoną przepustkę, to na końcu dostaniecie francuski czołg średni Char Murat, który dzisiaj postaram się wam jak najlepiej opisać i będziecie mogli zobaczyć, jak się nim gra. Ale nawet jeżeli nie będziecie wydawali złota, nie będziecie kupowali ulepszonej przepustki, to i tak myślę, że powinniście być zadowoleni z nagród, bo będzie można wygrać obligacje, różowe wyposażenie, dyrektywy, srebro, dni konta premium, załogantów, naklejki, rezerwy osobiste i kamuflaż. Specjalny etap przepustki bitewnej rozpocznie się już dwudziestego marca i potrwa do końca miesiąca, czyli do trzydziestego pierwszego dnia marca. Będziecie więc mieli aż jedenaście dni na to, żeby go wypełnić i zdobyć atrakcyjne nagrody. No a teraz, skoro już wszystko wiecie o evencie, wiecie jakie są nagrody, wiecie jak je zdobyć i od kiedy do kiedy będziecie mieli czas, no to przejdźmy po prostu do samego czołgu. Zapraszam Was na recenzję Char Murat. Dobra, jest ten czołg dość mobilny, muszę powiedzieć, bo jeździ naprawdę całkiem szybko. Z tego co tutaj jest taki fajny kamień, polecam, polecam czasem używać, bo można sobie z niego fajne pestki zrobić i można też z niego trochę poświecić sobie. Ale chyba nie tym razem jednak. Dobra, więc czołg jeździ całkiem szybko, już przeładował, więc też nie jest najgorzej. Z intuicją mam raptem sześć sekund y, przeładowania, jeżeli chciałbym zmienić typ, y, typ pocisku, więc też całkiem, całkiem przyzwoicie. Pewnie dostałem spota, tak jest, dostałem spota, więc się na chwilkę schowamy tutaj. I tutaj jest przestrzał też, jak czołgi przejeżdżają, to je, je w tym miejscu też czasem widać, więc Warto, warto tam zerkać. No nie chcę tym czołgiem na pewno jakoś strasznie szarżować, no bo on jest dość miękki. Ma fakt dwanaście stopni opuszczenia działa, ale no wieżę ma dość, dość słabą. Tutaj wrzucę może screena z Tanks G G, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda, ale on po prostu no nie ma za bardzo na co przyjąć. To jarzmo się takie wydaje duże, masywne, ale za nim nie ma tak naprawdę za dużo pancerza, więc, więc lepiej nie ryzykować. Mógłbym przeładować te pestki. T pięć cztery, strzelę w niego dwie i wtedy sobie przeładuję. Jedna i druga. Elegancko, nawet fajnie się strzela. Celność tego działa jest całkiem niezła. Z tymi modyfikacjami, które ja zrobiłem, to ta celność jest całkiem przyzwoita, a dodatkowo również udało mi się poprawić stabilizację, bo stabilizacja na tej armacie nie wydaje się zbyt dobra. Tam zero dwadzieścia chyba sześć czy zero dwadzieścia trzy jest tej stabilizacji. zero dwadzieścia kilka w każdym razie, więc nie jest to, nie jest to dobra stabilizacja i trzeba, trzeba z tym jakoś tam walczyć. Ajajajaj. Raz. Aj, szkoda, że go nie trafiłem. Dobra, uciekam stąd, bo już jestem trochę za blisko. Ten T czterdzieści dziewięć też tak podjechał, że mnie, że mnie zaraz będzie pewnie spotował. Więc sobie chciałem uciec. Jezu. Dobra, robimy YOLO.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Nie, naprawdę. Ojejku, ale to skiepściłem. Dobra, muszę uciekać. Mógłbyś tym X-em wyjechać, kolego, i pomóc trochę, nie? Wcale bym, wcale bym nie narzekał, gdybyś tutaj przyjechał i pomógł mi chociaż trochę. Tak naprawdę nasza drużyna powinna ich przycisnąć w tym momencie. No tu nie ma na co czekać. Tu powinniśmy mieć już sprawę załatwioną w tej chwili z tej strony i, i byłoby po zawodach, ale oni we dwóch stoją i czekają, aż ten, aż ten I S M po prostu umrze ze starości chyba. Dobra, wyjeżdżam. Najwyżej od niego przyjmę, trudno. Aha, dzień dobry. Jeszcze armata uszkodzona. No to najgorzej. Dobra. Jeżeli X M strzeli, to ja jadę. Dobra, strzelił.
Raczej mnie zniszczy. Dobra, nie zniszczył, bo nie zdążył przeładować. Jestem w miarę bezpieczny, ale raczej niedługo. Dobra, może mi się uda przejechać, może nie? Może nie? Jedyna szansa to było uciec jeszcze stąd i pojechać po artę, przeładować sobie. No dobra, pierwsza bitwa, powiedzmy, że średnia. Szkoda, że tego I S A M nie wykończyłem na początku, znaczy za początku, za pierwszym przejazdem, wtedy by na pewno było dużo łatwiej. W każdym razie strzela się celnie, przeładowanie jest całkiem ok, dość szybko te, te pestki się ładują mimo wszystko. Ym, jeździ dobrze ten czołg, poza tym nie wiem, zobaczymy. Z trzy tysiące tutaj widzicie. Drugi wynik. Nie najgorzej bym powiedział, nie najgorzej. Szału nie ma, ale, ale nie jest źle. Trzy burzaki zostawimy. No one się zawsze mogą przydać na jeden magazynek, jak zostaniemy na koniec bitwy z jakimiś, albo przełączyć szybko nawet, no bo mam tą intuicję. To jest, to jest duży plus magazynków w stosunku do tych doładowywanych magazynków, że no w doładowywanych ta intuicja jest trochę bez sensu, natomiast tutaj, jeżeli macie normalny magazynek, no to wtedy przeładowanie tej amunicji nie zajmuje aż tak dużo czasu. Dobra, znowu dziewiątki, tym razem mapa trochę, trochę gorsza bym powiedział, bo rzeka, rzeka Perłowa. Nie wiem, czy jest ktoś, kto lubi rzekę Perłową tak naprawdę. Jak lubicie rzekę Perłową, to napiszcie w komentarzu. Chciałbym poznać takie osoby, które rzeczywiście szczerze lubią tą mapę. Dobra. Yy, mam pomysł taki, ponieważ jest dużo medów, żeby podjechać w lewą stronę i spróbować tam zrobić chociaż jeden magazynek. Taki mam pomysł i chyba go spróbujemy wprowadzić w życie, bo ten czołg jest na, na tyle szybki, że raczej powinienem tam dojechać w miarę, w miarę szybko przed innymi. Chociaż zobaczcie, że no, przypuszczam, że ten, że ten Patriot tutaj jeździ na, na turbo, ale nie jestem aż tak dużo szybszy od niego właściwie. No, H T ki nie jadą z nami za bardzo. Skoda nie jedzie, A M X nie jedzie, czyli yy, tutaj nie będziemy mieli zbyt dużo ciężkich czołgów, będzie tylko ten Patriot, więc zrobię sobie magazynek i będę próbował stąd uciekać. Zobaczymy, czy te dwanaście stopni pozwoli mi na oddanie jakichś bezpiecznych strzałów. No, ten A M X też dość szybko podjechał i szczerze nie jestem z tego powodu zbytnio zadowolony, bo liczyłem, że uda mi się tutaj szybciej być. Więc jestem trochę... Jestem troszkę zawiedziony. Myślałem, że będę trochę szybciej. Dobra, w tą stronę. Pamiętajmy, że, że ten czołg jest czołgiem średnim mimo wszystko, pomimo tego, że, że ma ten... No właśnie. Nie podoba mi się to bardzo. Tam jeszcze Skoda T pięćdziesiąt może być.
Teoretycznie, jeżeli tej Skody nie ma... A, jest pięćdziesiąt trzy T P za to. No i ja zbiorę pewnie, czy się uda mi schować. Dobra. Generalnie tyłem będzie mi dużo gorzej uciekać, bo jadę wolno do tyłu, więc się odwrócimy i spróbujemy stąd spierdzielić. Znowu muszę przeładować magazynek i spróbować zrobić trzy pestki, chociaż nie zbierając żadnej. Chyba żeby... Aha, tutaj jest jeszcze Skoda T pięćdziesiąt, wreszcie się objawia jedną, drugą. Mhm, okej. No ja przez to, że wszyscy strzelili, więc mogę spróbować uciec, bo Skoda wystrzelała magazynek i Lis tam też oddał pestkę, więc dzięki temu mogę uciekać na środek, tak żeby się ustawić na wyjazd tutaj, czyli gdzieś tutaj muszę stanąć, żeby mieć, żeby mieć przestrzał w tym momencie. Czyli najlepiej gdzieś tutaj byłoby podjechać. Tylko trzeba jeszcze wycelować porządnie, a nie strzelić jak gamoń. Dobra. Ważne, że udało się go skończyć. Mamy cztery pestki. Jak widzicie, istotne było to, żebym uciekł ze, z tej, z tej strony i ustawił się tak, żeby mieć strzał na wyjazd, a nie stać bezpośrednio przed nimi. Czekamy na przeładowanie i, i zobaczymy. No jest spoko ten czołg nawet. Przypomina mi trochę Lorkę w swojej grze. Też jest taki duży, też jest papierowy dość. Tyle, że no ma trzy pestki zamiast, zamiast czterech, przez co trochę szybciej ten magazynek przeładowuje, ale ogólnie przypomina mi trochę Lorraina czterdzieści w swojej grze. Może Batchata też trochę. Działo jest całkiem przyjemne. Zwrócę na to uwagę, bo, bo strzela się tym ok. Bardzo. Dobra. Szkoda, że on się dał temu bezatularzowi zrobić, ale to trudno. Jeździ spoko ten czołg. Opuszczenie ma no, doskonałe, dwanaście stopni, chociaż nie miałem jeszcze z okazji, okazji z niego tak bardzo skorzystać. To jest w porządku. No, będzie, będzie całkiem niezła zabawa. Myślę, że nie jest tak mocny jak Prototipo sześć mimo wszystko, bo, yy, bo jednak Prototipo jest tier niżej, ale jest to naprawdę niezły czołg. Czołg jest naprawdę bardzo, jak widzicie, taki elastyczny, jak to magazynek, tak? Możecie, yy, możecie wyjechać jeden na jeden i będziecie w stanie zrobić dość dużo. Możecie kończyć czołgi. Do tego, tak jak mówię, jest mobilny, ma dobre opuszczenie działa.
Jest dość papierowy, bo każdy strzał póki co, który we mnie leci, to zbieram, ale no cóż, tak, po, tak to czasem bywa, prawda? No proszę, i znowu dziewiąte tiery. Yy, wyposażenie, może o tym powiem, bo nie powiedziałem jeszcze. Na wyposażenie wrzuciłem sobie wentylację, H P ki i dosyłacz. Na drugi zestawie mam celowanie, ewentualnie jakbym miał jakieś takie mapy, Prochorówka, Malinówka, gdzie może będę potrzebował trochę z większej odległości strzelać, ale zostawiłem sobie te H P ki, yy, dlatego że wydaje mi się, że one się mogą tutaj dobrze sprawdzać, tak samo jak się na przykład na Progetto dobrze sprawdzają yy, i po prostu tych punktów wytrzymałości może mi trochę brakować, dlatego że to jest yy, no, taki słabo pancerzony met, a tak to, tak to będzie bonus. No nie ma, nie ma tutaj dosyłacza, więc jeden, że tak powiem, slot nam się trochę zwalnia, no i czołg jeździ wystarczająco moim zdaniem szybko, żeby nie trzeba było go dopakowywać tutaj turbo, więc mamy, mamy miejsce do, zagospo-, do zagospodarowania. Ym, dlatego wsadziłem sobie wentę, która mi poprawia wszystko właściwie, i celność, i, i stabilizację, i zasięg widzenia. Więc myślę, że jest w porządku taki, taki zestaw. No i mamy niestety lighta, który by... Aha, nasz light pojechał w ogóle w to miejsce. To jest dość, dość niefortunne, żeby nie powiedzieć mocniej, no bo zobaczcie, my w ogóle nie będziemy zajmowali linii, linii zero. Linia zero w ogóle będzie odpuszczona. Jeżeli tam wjedzie ich batcha dwanaście ton, to będzie miał grę za darmo. Czyli tak naprawdę w ogóle nie opłaca się tam stać, bo ja nie będę go w stanie zoutspotować. Jedyne co, to ja się ewentualnie mogę świecić. Wjadę sobie tu szybko na środek, bo widzę, że T sto trzy robi jakąś głupią akcję. Który wie, jak się gra w giereczkę, no to wtedy są schody i są problemy. Szkoda, że tylko jedną pestkę, niestety. Tam jest T sto trzy, więc muszę na niego uważać. Nie chcę pod niego wyjeżdżać za bardzo. Dlatego zostaniemy tutaj i poczekamy, aż ta Skoda zacznie uciekać albo, albo coś, o właśnie, albo coś kombinować. Dobra, Skoda do garażu, przeładowujemy sobie. Zobaczcie, te dwadzieścia tam siedem sekund czy osiem jakoś tak, to, to naprawdę nie jest złe przeładowanie jak na trzy pestki, które zadają po trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń. Tak jak widzicie, celność też jest na, nawet, nawet fajna. Ja tutaj, tak jak powiedziałem, poświęciłem sobie w modyfikacjach polowych ym, prędkość cofania y, w zamian za, y, za lepszą stabilizację, bo ta stabilizacja armaty nie wydaje się jakaś dobra. Więc chciałem... Szkoda. Ale szkoda. Dobra, wjedziemy te sto trzy chyba. Zostawię tego Szarfutura. Bardziej mi zależy na tym, żeby te sto trzy zrobić na razie. To sobie go zrobimy i sobie będę tutaj przeładowywał na spokojnie.
No, tylko nie w gąski, proszę. Zobaczymy, czy jesteś, czy jest ciężki. No, nawet powiedziałbym, że jest dość ciężki. Ja mu zabrałem czterysta siedemdziesiąt dziewięć, on mi dwieście siedemdziesiąt cztery, czyli no właściwie ja mu zabrałem prawie dwa razy więcej niż on mnie. Więc nieźle, nieźle. Dość ciężko. W ogóle jakiś śmieszny jest ten... Zobaczcie, jak, jak opuszcza działa. Musimy zobaczyć, muszę zobaczyć na, yy, na Tanks G G, jak wygląda dokładnie ten pancerz jego przy takim opuszczeniu, bo możliwe, że po tym daszku będzie bardzo mocno wchodziło, ale to wrzucę wam tutaj taką, że tak powiem, przebitkę, gdzie zobaczycie, jak to, jak to wygląda. No dobra, tutaj mamy przebitkowego Leszka. Yy, zobaczmy, no jest ten, tutaj jest sześćdziesiąt pięć milimetrów, więc tak naprawdę jeżeli strzelacie, jeżeli będziecie wystawiali tą wieżę, to nie powinno być tego widać, ale jeżeli będziecie stali na przykład na płaskim, tak, strzelali się z kimś na płaskim i będziecie to opuszczali, albo będziecie generalnie stali gdziekolwiek i opuszczali to działo niepotrzebnie, to tutaj będzie bardzo łatwo w nie strzelić, nawet już z hitów nawet nie mówię, ale z A P C R-ów również to będzie słabo wyglądało. No ten czołg, tak jak mówiłem, nie ma za bardzo pancerza. Jak widzicie, sto pięćdziesiąt milimetrów, tutaj na brzegu jarzma coś tam potrafi może odbić, ale, ale ten środek jest taki mocny, że po prostu wystarczy mu praktycznie koło armaty przycelować i powinniście bez problemu go przebijać. Natomiast jeżeli przełączycie na hity, no to nawet tutaj ten, ta pochyłość, ten skos na, na przedniej płycie wam nie pomoże, bo, bo wtedy będą te pociski wchodziły, bo tutaj właściwie nie ma pancerza. Od boku to można do tego z burzaków bez problemu strzelać nawet, więc no tak to wygląda. Podjedziemy sobie na środek do kamienia i spróbujemy, spróbujemy z niego skorzystać. Raczej bym się nie spodziewał, że, że zdominuje dziewiąte tiery, ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o te dziewiąte tiery, to na pewno będzie jednym z najlepszych czołgów premium, bo ma potencjał, zwłaszcza dla lepszych graczy to będzie dobry potencjał, bo, bo słabsi gracze mogą się na nim trochę wywalać, dlatego że nie ma pancerza. No i oczywiście dlatego, że jest magazynkiem i niektórzy będą próbowali robić za dużo strzałów, kiedy to nie będzie potrzebne, zbierając, zbierając za bardzo. Dobra, podjedziemy sobie na środek do tego kamienia, spróbujemy skorzystać z dobrej miejscówki do nafarmienia początkowego damage'u. Akurat powinien być przeładowany, jak dojadę, więc idealnie. No niestety, dojechałem, ale tak... Ech, te strzały. Dobra, Szarfutura chociaż zniszczymy. Przynajmniej tyle. To tamte dwa nie weszły, to... Z tego pierwszego mi szkoda, ten drugi to już był taki bardzo yy, strzał życzeniowy. Ale ten, ten pierwszy, no to mógł trochę lepiej polecieć. Ale nie ma sensu. Tutaj Arta mu zrobiła krzywdulki, więc spoko.
dwanaście stopni opuszczenia działa. Próbuję z tego korzystać w tej chwili. No, pałeczkę przejechała, spotnęła mnie też. No, ale udało się komuś zrobić na niej pestki. Czyli nie jest tak najgorzej. O, czyżby na Hori był strzał? No byłby, ale Emil sobie przypomniał, że już ma przeładowane. Ale go tarta tam męczy, nie zazdroszczę. Na szczęście ich arta mi tak tutaj nie zrobiła krzywdy. Dobra, ja sobie przeładuję, odjadę stąd, bo trochę jest tych panów za dużo. Mogłem ten drugi strzał przecelować tego obiekta, to bym miał pewnie pestkę zrobioną, a tak to zmarnowałem jeden strzał na, na R H M A. No i przeładowujemy sobie. No, fajny czołg, podoba się. Podoba się dla mnie, myślę, że będę sobie, sobie nim grał. Jeżeli chcecie zobaczyć go w większej liczbie bitew, to zapraszam oczywiście na godzinę z, która będzie pewnie jutro wrzucona na kanał yy, z tym pojazdem, natomiast dzisiaj ją będę nagrywał na żywo, tradycyjnie na streamie, więc jeżeli chcecie zobaczyć na żywo, zapytać się, popatrzeć jak to, jak to wygląda, jak się gra tym czołgiem więcej, no to, to was zapraszam po prostu na streamę do mnie, gdzie, gdzie dzisiaj będę ujeżdżał tą piekielną francuską maszynę. Jedziemy sobie na Gsora. Raz, dwa i trzy. I elegancko. Tak, widziałem, że tutaj są czołgi, które mnie widzą, ale chciałem go już skończyć po prostu. Bo bitwa się kończy, damage ucieka, więc warto było tutaj coś jeszcze zrobić sobie. No ale jest trzy tysiące, dwa tysiące spota. Jak widzicie, no nie robię słabych bitew na tym, na tym czołgu praktycznie. Wszystkie bitwy, które tutaj gram, póki co, to są bitwy, gdzie, gdzie jestem w stanie nastrzelać sporo, trochę poświecić. No może nie wszystkie udaje się wygrać, mimo wszystko, ale, ale swoje robię. I fajna mapa, jedna z lepszych map w tej grze, więc spróbujemy z tego skorzystać. Pojedziemy sobie na środek na początek i może uda się jakieś darmowe pestki zrobić. Jeżeli nie, jeżeli tutaj będzie więcej czołgów albo będą zajmowali zamek, to sobie stąd ucieknę po prostu, ale na początek podjedziemy sobie środkową górkę i zobaczymy, czy się uda coś z tego ugrać. Są trzy lighty aż, jest Charmele, jest E B R i T pięć cztery Lightweight, więc któryś z nich na pewno tam przyjedzie. Na razie patrząc, o chyba żebym tego gościa tutaj przestrzelił.
Była na to szansa, no udało się, udało się go zobaczyć, ale niestety nie trafiłem. Tam nie było czasu przycelować. Mogłem tam dalej spróbować strzelić. Następny przejazd, ale no cóż. Dobra. No wyjedź. Elegancko. E B R odprowadzony do garażu. No zobaczcie, normalnie czołgiem by się tutaj nie mogli takim, który ma dziesięć stopni grać w tym miejscu. Natomiast dzięki temu, że tych stopni mam dwanaście, to się udaje. Teraz to już był taki też bardzo optymistyczny strzał. No ale dobra. Ale teraz możemy go spróbować już przycisnąć. Dlatego, o, dobra, spadł. Dlatego, że tutaj jestem się w stanie schować. Po tej stronie ich nie byłbym się w stanie schować za bardzo przed pięćdziesiąt sto dwadzieścia. Znaczy no, teoretycznie mógłbym, musiałbym się na tamtą, na, na stronę od górki wycofać, ale, ale ze swojej strony to już nie jest problem. Więc dlatego się tak rozochociłem, jak zobaczyłem, że oni są już po tej stronie. Więc w jednej i w drugiej bitwie można było tam troszkę chyba po jeden strzał więcej byłoby udoić, gdyby nie to, że magazynkę nie przeładowałem w odpowiednim czasie. Tutaj bym jedną pestkę jeszcze udoił. Yy, dobra, myślę, że to wszystko. Nie będę więcej tutaj tym czołgiem grał, bo raczej widzicie, o co chodzi. No, jestem z niego zadowolony dość. Nie męczę się na nim. Nie jest tak, że muszę sobie na siłę szukać jakiejś, jakiejś roboty na mapie albo miejscówki, bo jak widzieliście, nawet jeżeli rozjazd nie jest może idealny, tak jak na przykład na tym Pilźnie, no to po prostu zmieniam koncepcję i sobie podjeżdżam w inne miejsce i, i też będę tam użyteczny. No w końcu jest to czołg magazynkowy, więc nawet jeżeli wam przyjdzie grać na jakimś Himmelsdorfie czy Ensku i tego typu mapach miejskich, to i tak znajdziecie dla siebie robotę, bo po prostu macie magazynek i możecie wyjechać i się strzelać z czołgami ciężkimi. Jeżeli będziecie to robili umiejętnie, czyli nie robili tego jeden za jeden, to też powinniście jakoś w miarę sobie poradzić. Ode mnie ten czołg jak najbardziej dostaje okejkę, jest spoko. Myślę, że warto go robić. On jest trzy, za trzy i pół tysiąca golda będzie go można mieć, jeżeli zrobi się całą przepustkę, więc myślę, że, że cena jest atrakcyjna, zakładając oczywiście, że będziecie w stanie tą przepustkę nabić. No, tak wyglądały bitwy na tym, na tym pojeździe. pięć bitew, trzy tysiące dwieście średnich uszkodzeń, więc myślę, że całkiem nieźle. Nie było żadnej takiej turbomocnej bitwy, fajnej. Może ta na, na Zatoce Małż, tak to się nazywa Zatoka Małż. Może ta y, mogła być taka, taka, nie, Rzeka Perłowa, jaka Zatoka Małż. Na Rzece Perłowej y, ta bitwa mogła być taka naprawdę fajna, no ale tam troszkę, troszkę zabrakło w y, końcówce i, i się nie udało. Tak czy inaczej, zapraszam was, tak jak mówiłem, na, y, na Twitcha, gdzie będę dzisiaj nagrywał godzinę z. No i generalnie zapraszam was na moje streamy, gdzie gram w czołgi i nie tylko, inne gry też można zobaczyć, więc yy, dla każdego coś miłego. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, pa pa.